Lektor Eski Rock, Netflixa, Eurosportu i mógłbym tak pewnie jeszcze troszkę wymieniać. Łukasz Knopek-Konopka. Dziś przyjechałeś do Poznania, gdzie dzielisz się swoją wiedzą z uczestnikami warsztatów pełną gębą. W ogóle znalazłem informację o tym, że stworzyłeś również pierwszy kurs lektorski online, więc można powiedzieć, że ta działalność właśnie mentorska, nauczycielska jest w twoim przypadku szersza, prawda?
Dokładnie tak, dzień dobry, Łukasz z tej strony. Owszem, stworzyłem pierwszy mój kurs lektorski w Polsce. No i tak, no i to jest tak, że oparłem to o 90 filmów, ponad 7 godzin nauki i zawarłem tam wszystkie rzeczy, które pomogły mi dojść do momentu, w którym teraz jestem, a mianowicie zawodowym lektorem. No i tak. Tak, dokładnie tak.
A kariera twoja nie zaczynała się od lektorstwa, tylko od kariery tanecznej, prawda?
Oczywiście, że tak. 10 lat tańczyłem zawodowo i to ludzie z branży hip-hopowej podpowiedzieli mi po prostu, że Łukasz, masz jakiś taki inny głos. No i ja długo, długo w sumie zwlekałem, zanim poszedłem na pierwsze warsztaty dubbingowe i później zacząłem się rozwijać u logopedów i tak dalej, i tak dalej. Ale zakochałem się w tym zawodzie i od 7 lat, można powiedzieć, działam zawodowo. Od 4 w sumie tak no zarabiam, żyję z tego, no ale całość od 2012 roku plus minus tak wychodzi.
A twoim zdaniem, bo jest taka, powiedzmy, opinia, może ona jest nieprawidłowa, że jednak osoba, która pracuje głosem, powinna cechować się raczej niską barwą. Jednak to jest takie, powiedzmy, bardziej klasyczne, a teraz to się troszkę zmienia, prawda? Czy twoim zdaniem najważniejsze jest to, żeby głos był ciekawy, czy jednak przede wszystkim niski?
Wiesz co, to jest trochę taki mit, przynajmniej według mnie, ponieważ okej, niski głos daje ci takiego asa w rękawie, no że charakterystyczny jesteś, wyróżniasz się na tle innych wyższych głosów. Ale operowanie tylko na dolnym rejestrze niekoniecznie wiąże się z tym, że twój głos będzie ciekawy. Więc tutaj bardziej bym szedł w stronę świadomości na temat rezonatorów w ciele i tego, że można pracować zarówno rezonatorem piersiowym, jak i załóżmy nasady, czyli jamy ustnej, nosowej i gardłowej. I ćwiczenia ze śpiewu na przykład bardzo mi pomogły poprzez Marka Rawskiego, który mnie trenował, bo uwolniły mnie od mówienia non-stop na tym niskim rezonatorze. I pamiętam, jak byłem na zlocie lektorów, taki realizator bardzo stary powiedział mi już po 50 latach pracy, dlaczego mój głos jest na przykład ciekawy. Bo mówi, że jak ja zaczynam mówić, to okej, ja pracuję na rejestrze dolnym, ale podobno każde słowo moje, czy tam litera rozpoczyna się po prostu od góry, od tego rejestru górnego, przez co jakby dół się zbiera z górą w tym samym momencie, no i przez to ten głos jest niby ciekawszy. On tak potwierdził, dla mnie było to miłe. No i cóż, dlatego uważam, że okej, niskie głosy są w porządku, ale w lektorstwie szeptankowym, tak jak czytają no Tomasz Knapik, Jacek Brzostyński czy Marek Gudowski, ich głosy są wyższe, ale są przepiękne, są po prostu takie, że wpadają w ucho. Ogląda się film i po prostu no, zatapia się w tym filmie. Więc nie uważam, że najniższy głos to jest najlepszy głos.
Pan Bóg mi taki dał. No i cóż, wytrenowałem go, brzmię nisko, to jest okej, ale też zauważyłem na przestrzeni lat, że co klient, to inaczej.
Ale powiedzmy tą pracą na przykład, gdzie można dojść, gdzie jest ten sufit na przykład? Czy można po prostu w przypadku osób, które może nie mają predyspozycji do pracy głosowej, dojść do poziomu twojego, Tomasza Knapika, Krystyny Czubówny na przykład, czy jednak jest pewien sufit?
Powiem ci tak, stary, ja mam 27 lat i w mojej rodzinie nie było żadnego lektora. Ja byłem tancerzem, który podróżował, startował w zawodach i no, nie miałem nic wspólnego z lektorstwem. I mimo wszystko, mimo przeciwności, doszedłem do poziomu, w którym no, wchodząc na największe banki głosu w Polsce, załóżmy RPM, no jestem w grupie z Tomaszem Knapikiem i z innymi legendami, więc taki szary człowiek jak ja, owszem, no doszedł do tego, więc czemu jakby inny Jan Kowalski nie może tego zrobić? Oczywiście, że może. Mi się udało, bo byłem zdyscyplinowany, systematycznie pracowałem nad głosem, trafiłem na wspaniałych ludzi i znalazłem się w odpowiednim miejscu i czasie. Bo uważam, że głos to jest 50%. Drugie 50% to jest łut szczęścia, to jest właśnie ta determinacja, to jest poświęcenie. I też wiara w to, że po prostu masz cel i dążysz do niego, bo też na przykład na początku mojej drogi słyszałem od niektórych zawodowych osób, które pracują już po 30 lat w fachu: Łukasz, twój głos jest zbyt charakterystyczny na filmy szeptankowe. Takie coś usłyszałem po moich pierwszych warsztatach dubbingowych. I teraz pomyśl, co by było, gdybym uwierzył w te słowa, które mi powiedziała taka pani. Nie czytałbym teraz dla Netflixa, dla Discovery Channel, National Geographic. Nie słuchałem innych i przez to doszedłem do poziomu, jaki obecnie mam. I też dużo osób, mam takie czasami wrażenie, że zarzuca mi, że jestem młody, a moje stawki na przykład są na poziomie takich jak Tomasz Knapik i inni. Bo postanowiłem sobie kilka lat temu, że będę lektorem w tej grupie właśnie, gdzie jest pani Krystyna Czubówna, gdzie jest Tomasz Knapik. Skillem i doświadczeniem nie dorównuję im, bo ja, wiesz, ja pracuję 4 lata, oni mają po 50 lat stażu, więc to w ogóle zapomnę, jestem taki przy nich. Ale mentalność chciałem mieć właśnie taką jak te osoby, które żyją z tego, żyją z tego dobrze, nie martwią się o życie i po prostu cieszą się nim. Więc owszem, odpowiadając na pytanie twoje, czy szary człowiek może się nauczyć, jeżeli będzie tylko bardzo tego pragnął i poświęci na to wystarczająco dużo czasu, zrobi to.
A na początku co było dla ciebie najtrudniejsze? Czy właśnie jakieś elementy, powiedzmy, bardziej techniczne, typu praca właśnie nad dykcją, oddechem i tak dalej, czy może ta sama bariera psychologiczna, wiesz, przełamania pewnych nieśmiałości, może pewnych zahamowań, które są w naszej głowie?
Trochę to i to. Na początku sprawy techniczne wydawały mi się takie no najprostsze z tego względu, że jak poszedłem do logopedy, to pani mi powiedziała: Łukasz, musisz poprawić to, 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 tu masz ćwiczenia, codziennie ćwicz. Codziennie ćwiczyłem, zrobiłem to. Problem zaczął się robić w momencie, gdy spotkałem Marka Rawskiego, który mi powiedział, że No teraz musisz wydobyć ten głos z ciała i świadomością spróbuj go wybić w górę, w powietrze. Używał bardzo dużo przenośni i ja kompletnie nie wiedziałem, o co mu chodzi. I to jest tak, że czytam tekst i on mi źle. On mówi, że nie, Łukasz, jeszcze raz spróbuj. Źle, źle. Ja próbuję i nie wiem, o co mu chodzi. Nie wiem, o co mu chodzi. I w tych momentach przychodziło największe zwątpienie, bo próbujesz z całych sił, a mimo to twój organizm nie jest jeszcze gotowy, twoja świadomość i mentalność lektora początkującego nie jest na takim poziomie, żeby to skumać, mówiąc kolokwialnie, ale przychodzi taki moment, przyszedł, że no nagle to zaskoczyło i mówię, wow, okej, to o to chodziło, tak, no dokładnie, no i mam to. Ale przychodziły też zwątpienia w momencie, gdy nie miałem już pracy tanecznej i nie uczyłem, bo postawiłem na głos, ale telefon nie dzwonił. Nikt się nie odzywał, nie zapraszał do banków głosów i tak dalej. I wtedy, no co, wszyscy szli do pracy, a ja cały dzień miałem wolny. I miałem do wyboru albo trenować i nie miałem pewności, że mnie wybiorą. No nie masz takiej pewności, po prostu. Nie ma takiej szkoły w Polsce, która by ci dała certyfikat. Panie Łukaszu, zapraszamy na ulicę taką i taką, ma pan zlecenie za 1000 złotych. Nie. Szukałem później sam, kombinowałem, pukałem do drzwi. Mówiłem, że jestem Łukasz Konopka, jestem żądny lektorstwa i tak dalej, i tak dalej. No i się udało, więc dużo wzlotów i upadków. Ale gdyby też nie osoby, które mnie wspierały, moja obecna żona Agnieszka, no i ludzie, którzy we mnie wierzyli, no i ja przede wszystkim, gdybym w siebie nie wierzył, no nie dałbym rady.
Dużo mówimy o panu Tomaszu Knapiku. Masz, z tego co widziałem, miałeś możliwość współpracy właśnie z tym wybitnym przedstawicielem waszego fachu w Polsce. No i jak tą współpracę wspominasz?
Wiesz co, Tomasz Knapik jest cudowną osobą, jest bardzo ciepłym człowiekiem, ma wiele, wiele historii z życia, które opowiada, z którymi się dzieli. Wiesz, no ten gościu ma 78 lat, niedawno miał urodziny i jak pytałem go, ile ma stażu w pracy, no to powiedział ponad 50 lat. A ja tak sobie myślę, okej, ja mam 4, nie? Ja mam 27 lat, on ma 78, stary, to jaka jest różnica? I to jest też niesamowite, bo w latach 90. oglądałem z nim tam Benny Hilla i inne filmy, a tutaj na zlocie lektorów mikrofonik i w Dźwirzynie mogłem z nim usiąść, porozmawiać i wpaść na pomysł, że ej, słuchaj, zróbmy takie coś, że zrobimy bitwę na łamańce językowe. Rozrewolwerowany rewolwer rozrewolwerował się.
O, to też na R. No to Rebeka rozwinęła różowe ręczniki, Romek reperował rower, Ruda Renata rysowała ryzę, a Roxana rozsypała ryż.
Do tej pory mamy fajny kontakt. Jak się mijamy w studiu, gadamy, pójdziemy sobie na zewnątrz, napijemy się kawy. Ja jestem naprawdę wdzięczny Panu Bogu i po prostu osobom, że no spotkaliśmy się i dzięki temu też mi oczywiście dał mi tą inspirację i moc do dalszego działania. Wspaniały człowiek.
Też powiedziałbym z dużym dystansem do życia, prawda? Bo widziałem nagrania, gdzie wspólnie z panem właśnie Tomaszem przedstawialiście swoją wersję utworu Sokoła. A to raczej nie jego bajka, że tak powiem, a jednak zdecydował się na udział w takich nagraniach. Trudno było go przekonać?
Oj nie, powiem ci, że Tomasz Knapik jest wspaniałym lektorem, jeśli o to chodzi, że on czerpie przyjemność z tego, że on sobie przyjedzie do studia, napije się kawy i w sumie dobra, mówi, jaki masz tekst? Taki, a dobra, no to czytam, no to lecimy. On tylko mówi, że nie lubi rapować, no bo w sumie to go tam nie kręci i on nie będzie rapował. Doskonale to rozumiem, więc tutaj w ogóle nie było żadnego problemu. No, a utwór Wojtka Sokoła, ten Mogę Wszystko, no był dla mnie mega sentymentalny i tak sobie pomyślałem, że to będzie coś wyjątkowego. Ja to mam po prostu do końca życia, nie? I nieraz siadam sobie wieczorem, oglądam, to mówię, wow, mówię, nagrałem film z Tomaszem Knapikiem. Super.
Mogę widzieć jako sens, zabić w sobie uczucia i być najsurowszym z mięs. Mogę zaniechać wiary i szerzyć w was zwątpienie, czy nie dorapować końca jako zadośćuczynienie.
Zajmowałeś się również dubbingiem, choćby w grze Battlefield. Czy chciałbyś w przyszłości na przykład wrócić do pracy w dubbingu, wykreować jakąś postać?
Wiesz co, ja bym nie nazywał tego, że pracowałem w dubbingu, ponieważ no miałem zlecenie i nagrałem tam 1500 wersów do Battlefielda, jeszcze tam do jakiegoś tam Spidermana i tak dalej, ale nie udźwignąłem warsztatu aktorskiego, bo nie jestem z zawodu aktorem, to jest po pierwsze. Po drugie, jak później nawet po kilku latach, jak już czytam teraz filmy szeptankowe, przyszedłem też do producentów, no i mówię, że słuchajcie, mogę spróbować i przyszedłem, nagrałem demo, mówią: Łukasz, słychać, że czytasz szeptanki. Jakby już mój aparat jest na tyle przemielony, może gdybym się zaparł, to kto wie, no może bym się dostał, ale szczerze mówiąc nie muszę robić wszystkiego. I też nie chcę po prostu. Uważam też, że dubbing jest troszeczkę innym światem, bo tutaj też liczy się nazwisko. Wiesz, jak widzisz na plakacie, nie wiem, tam Shreka, na przykład Jerzy Stuhr i tak dalej, widzisz te nazwiska tych wspaniałych aktorów, których no znamy z dzieciństwa i z okresów dorastania, no to aż chce się pójść, bo chce się zobaczyć, wow, jak on odegra tą rolę. A tu nagle Łukasz Konopka w roli tego i tego. No, uważam, że aktorzy, chociaż też nie wszyscy aktorzy mają tę umiejętność, bo odgrywanie postaci bez jakiejś takiej maniery aktorskiej to też jest sztuka. I słyszałem z opowieści, że wielu no, dobrych aktorów też miało problem z odegraniem najprostszej postaci, bo wpadają w swój sposób odgrywania siebie na przykład, jak dostają rolę, a tu chodzi o coś innego. Mamy postać. Widzimy, jak ona tam kłapie tym jęzorem. No to jest co innego. No.
Dziękuję Ci bardzo. Dotarliśmy do końca. Dziś naszym gościem był Łukasz Knopek-Konopka, Szymon Mańkowski. Dziękujemy bardzo.